Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie świętego Michała Archanioła na czasy ostateczne wraz z komentarzem Luz de Maryi po orędziu. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, bądźcie napełnieni błogosławieństwami Przenajświętszej Trójcy oraz naszej Królowej i Matki. Jestem wysłannikiem Przenajświętszej Trójcy. U początku czasu Adwentu przychodzę, by wam przypomnieć o obowiązku wprowadzenia w życie pokoju w sercu każdego z was, o obowiązku niesienia Bożego światła we wnętrzu każdego z was i bycia światłem dla waszych bliźnich. Ludu naszego Króla i Pana, Jezusa Chrystusa. Dzieci Króla muszą przygotować się, aby przeżyć Adwent, żałując za popełnione grzechy i zarazem podtrzymując w sobie wiarę, nadzieję i miłość. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa zapalają pierwszą świecę tego Adwentu w każdym kościele, w każdym domu, w każdym sercu, wiedząc, że nasz Król i Pan Jezus Chrystus jest światłością świata. Ewangelia według świętego Jana osiem, dwanaście. I to światło pozostanie zapalone na wieki wieków. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa pozostają wciąż przywiązane do tego, co materialne, nie wiedząc, jak szybko dobra materialne będą tylko wspomnieniem z powodu narzucenia wam tego, co nazwą nową walutą. Reakcją ludzkości będzie płacz, gdy straci panowanie nad tym, co materialne. Człowiek zostanie podporządkowany nowej władzy. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, kiedy patrzę na pogaństwo, widzę w środku ludzkości, jak człowiek gardzi samym sobą, pozwalając sobie żyć dalej w ciemnościach. Jest to czas na to, ażeby człowiek oddalił od siebie swobodę obyczajów i zgodził się na to, aby z każdą chwilą bardziej należeć do Przenajświętszej Trójcy i do naszej Królowej Matki czasów ostatecznych.
Nawróćcie się. Już teraz. Ewangelia według świętego Marka jeden, czternaście, piętnaście. Nie możecie zwlekać. Jest pilnie konieczne, aby dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa weszły na drogę nawrócenia i wzmacniały swoją wiarę. To pokolenie jest opanowane przez moc ziemską. Zły całkowicie zaangażował się w to, aby zniszczyć rodzinę i doprowadzić człowieka do tego, by gardził naszą królową i matką. To pokolenie jest w wielkim niebezpieczeństwie ze strony wielkich wulkanów rozsianych po świecie, które budzą się jeden po drugim. Módlcie się, dzieci Boże. Módlcie się za Japonię. Cierpi z powodu sił przyrody i z powodu swoich bliźnich. Módlcie się, dzieci Boże, módlcie się. Cierpienie nadciąga nad Brazylię. Módlcie się, dzieci Boże. San Francisco cierpi z powodu sił przyrody. Módlcie się, dzieci Boże, módlcie się za Chile, Sumatrę, Australię. Są wstrząsane przez siły przyrody. Ludu naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Uprawiajcie dalej ziemię duchową, pomnażając wiarę, nadzieję i miłość. Żyjcie miłością, a wszystko inne będzie wam dodane. Ewangelia według świętego Mateusza sześć, trzydzieści trzy. Ludzkość jest oczyszczana. Jest konieczne, aby poprzez oczyszczenie miłość Boża zakrólowała w każdym sercu. Błogosławię was z moim mieczem wysoko wzniesionym, święty Michał Archanioł. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, święty Michał Archanioł wzywa nas u początku okresu Adwentu do tego, abyśmy byli wciąż pełni miłości, po to, żebyśmy dzielili się nią z naszymi braćmi. Potrzebujemy, aby miłość wydawała w nas owoce wiary, nadziei i miłości miłosiernej, symbolizowanych przez świecę, którą zapalamy jako znak, że światło Boże nigdy nie zgaśnie w świecie.
Otrzymaliśmy wezwanie, aby wypędzić z siebie rozwiązłość i swobodę obyczajów, a żyć w nawróceniu, gdyż bycie duchowym ma doprowadzić nas do życia bliżej Pana. Zmiany, których dalej będziemy doświadczać, każą nam zmierzyć się z ciężkością tego, co to jest żyć w materializmie, a potem z chwili na chwilę nie móc już na nic liczyć. Cóż uczyni człowiek? W tej chwili mamy bardzo poważny spadek w życiu duchowym. Tak, że podział jest najgorszym wrogiem każdego aspektu społeczeństwa, a bardziej jeszcze wewnątrz Kościoła. Bracia, bądźmy pełni miłości, a wszystko inne będzie nam dodane. Ewangelia według świętego Mateusza sześć, dwadzieścia cztery, trzydzieści cztery. Amen. dwudziesty szósty listopad dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie świętego Michała Archanioła na czasy ostateczne.